Witam. Dzisiaj przedstawię wycofaną już z Wojska Polskiego maskę MP5. Została wycofana na rzecz nowszej maski MP6. Pierwszy projekt WLCHIR posiadał dwa wkręcane pochłaniacze od boków, tak jak jest to na przykład w masce M40, gdzie możemy tutaj wkręcić dwa pochłaniacze, co zmniejszało opór powietrza. Zakładano również na głowie, takie jak w masce MP4, i dwa okulary z poliwęglanu. To jest akurat wizjer panoramiczny z poliuretanu, a tam było z poliwęglanu. Maska posiada taką oto torbę nośną z takiego podobnego materiału do takiego, jak jest w masce MP4. Tutaj możemy się podpisać. Jest zapinana na coś takiego i na rzepy. Torba w środku wygląda tak, jest cała ciemna i tyle. Tutaj są dwie przegródki, których pewnie nie widać, bo światło nie pada tak jak chcę. Tutaj są dwa takie uchwyty, na które można przyczepić bidon. Bidon po prostu odkręcamy tak, nie dotykając tego. Można wlać tu cokolwiek, co da się pić. To jest wężyk do picia, który tutaj do bidonu aż usłyszymy kliknięcie, czyli że już jest szczelne połączenie, oraz tutaj. Żeby pić, bidon odwraca się do góry nogami oraz przyciska te dwa jakby zawory, to odblokowywuje i płyny mogą przepływać. Później wystarczy, używając niewielkiej siły, odpiąć, zatkać, żeby maska była szczelna. No i jest. Maska, tak jak już mówiłem, posiada wizjer panoramiczny z poliwęglanu, który jest bardzo cienki i to rozwiązanie nie jest zbyt dobre, bo po pierwsze jest duży, więc jest większa szansa, że coś tutaj trafi. Po trzecie, to jest jak plastik do produkowania butelek trochę. Bardzo łatwo to ugiąć albo chociaż zarysować palcem, kciukiem. Nie kciukiem.
paznokciem. Więc no, połowa tych masek, która była na wyposażeniu, to miała pęknięte wizjery albo coś innego się z nią działo. Maska posiada taki oto denerwujący system na głowi, który po założeniu trzeba tutaj nałożyć. Trochę trudno się zakłada, jak to już jest założone. Mamy tutaj również zawory wdechowe, które sobie tu idą i do pochłaniacza. Tutaj również te takie oponki. Tutaj jak wdychamy powietrze, to to idzie tutaj na wizjer, później idzie sobie tędy i do pochłaniacza, co zmniejsza parowanie. Maska używa pochłaniaczy FP5 oraz posiada gwint RD40 na 1 łamane na 7 i da się tutaj wkręcić na przykład pochłaniacz C2A1 lub jakieś filtry Scotta, takie różne z Wielkiej Brytanii, albo w standardzie GOST, czyli na przykład od GP5. Łatwo wchodzi. Tak samo tutaj możemy włożyć pochłaniacz od maski M40, jak i FP5 możemy wkręcić do maski M40. Maska będzie wtedy szczelna. W masce MP5 zastosowano gwint uniwersalny, dlatego można na przykład wkręcić filtry Scotta. Ten pochłaniacz wydaje mi się, że jest z jakiegoś rodzaju plastiku po głosie, po ciężarze, bo jest bardzo lekki. Posiada maska tutaj komorę foniczną, która jest inna niż we francuskich maskach ARFA. Gdyby na przykład na Allegro pojawiła się bez napisu Maskpol maska lub na przykład z pochłaniaczem CFF3 lub też z taką oto komorą foniczną, nie taką jak ta, tylko taką, co ma jakby dziury. To jest nie maska MP5, ale francuska ARFA, która posiada o wiele więcej wad. Na przykład tutaj podbródek lubi sobie czasami pęknąć i sprawić, że niepotrzebnie wydaliście pieniądze. Więc jak ktoś pisze, że to jest maska MP5, ale komora foniczna tak nie wygląda, to nie kupować, to jest ARFA. I nie ma też napisu Maskpol. Mamy tutaj zawór wydechowy, który można zdjąć. O, taką się tutaj prezentuje. Nic takiego niezwykłego. Także tę maskę polecam w sumie każdemu, kto może sobie ją kupić, dlatego że jest tania, ale do ASG na przykład nie za bardzo, bo wtedy trzeba byłoby wzmocnić wizjer i no jeszcze parę innych rzeczy zrobić, więc ja się już żegnam, do widzenia.